Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj gra ze mną Benzi.
Siema.
I Nathan coś powie. Ten Benzi.
No, gramy na tym serwerze co ostatnio.
Weź jakiś przemyt.
No, biorę przemyt płyty porno.
Dobra, ja wezmę gry na PS3, bo tylko to mogę.
A którego ty masz skora?
Z przemytów. 61 chyba, 61.
Ja mam tylko tam 205.
Dobra, to ja prowadzę.
No jedź, a dokąd jedziemy?
No nie wiem.
Dobra, możemy jechać na Montchiliad, okej?
Chwila, spojrzę sobie. No dobra, to możemy tam...
F1.
Aha, dobra, to jedziemy.
No to ciśniemy w lewo teraz, nie?
Wiem.
Światło zapal.
Miałem zapalone.
Już nie masz.
Mam.
Nie masz u mnie. Czekaj, ja wyjadę przed ciebie.
No mam światła.
Ja przed ciebie wjadę.
Czemu?
Zobaczyć, czy masz... No masz, dobra. Ile tempomat?
70 na razie ustaw.
Dobra, 66.
Jeszcze 50 powinno być, ale dobra.
Dobra, ja mam na 69.
Dobra, ustaw 90 teraz.
Ja mam 69 miałem, dobra.
Dobra. Ja mam 83. A mogliśmy tam autostradą jechać, ale okej.
No to weź... Dobra, ustaw na 90, bo ja tak 88 mam. Muszę hamować dosyć.
Chwila.
O Jezu.
Poczekaj chwilę, bo muszę... 84, 91 mam.
No spoko może być. Powiedz, jak będziesz hamował.
Aha.
Okej. O, w lampę walnąłeś.
Kurde.
Brawo. A ja...
Ej, aha, ten tempomat mnie wkurza.
Gdzie ty jesteś? A ty jedziesz w kamerze wewnętrznej?
Chwila, bo teraz... Co jest, w złą stronę jedziemy.
Dobrą jedziemy.
Aha, nie, dobra, bo tutaj będzie ten ostry zakręt. No, odjadę tutaj z tego widoku na kierownicę.
A. Ile tam masz tempomat?
70 ustaw, bo tu są te ostre zakręty.
70?
No, 70.
No, 69.
69?
No.
Bez skojarzeń.
Prosimy bardzo. Bo damy 18+ na filmie. <laughs> Dobra.
Świateł nie mam, trochę minus.
To jak będziemy jechać, to poczekaj. My będziemy teraz w lewo odbijali, a nie, my prosto będziemy jechali.
No tak.
Nie, wait, jak my będziemy jechali?
Co?
Tutaj gdzieś w prawo będziemy musieli.
Patrzę na mapę, wiem. Dobra, tutaj radzę zwolnić.
A ja tam nie zwalniam tu. O, w lampę przywaliłeś.
No.
Dobra, nie lubię na tempomacie jechać, bo jak hamuję, to on mnie od razu do przodu wyrywa.
Ja mam 70. Dobra, dawaj tu już 90.
Dobra.
Oj, ostry, ostry, uważaj! O, bym ci od boku wjechał. Masz dupę porysowaną lekko. Ej, teraz w prawo. W lewo.
Chodź tutaj.
O Jezu, przywaliłem dupą.
Nadążasz?
No jestem tu już za tobą.
Aha, dobra, bo cię nie widziałem na tej minimapce. Ty, ja źle jadę.
Dobra, to zawracamy?
No, tutaj. O, woda tu jest, uważaj.
To wracamy.
Ładne.
O, wpadłeś. O Jezu, ja też wleciałem.
Wleciałeś?
No.
Aha.
Brawo, brawo dla nas.
Gdzie tu jest wypływ? Gdzie tu można wypłynąć?
Tutaj. A jak wchodzić po drabinie? Można wchodzić po drabinie?
Nie, nie.
Kurde. Ej, to my musimy wszystko opłynąć.
To może się zabijemy.
No, a umiesz wytrzymać długo nurkując?
Kontrol.
Aha.
O, nasze sprinterki, siądę do nich.
Nie mogę jakoś.
No i potem musisz trzymać shift i płynąć w dół.
Nie działa mi jakoś.
Ja zginąłem. CJ, ja nie.
Dobra, nie umiem nurkować. A ty grasz już na tych podmiankach?
To znaczy Scooby-Doo coś mi nie wyszedł.
Aha.
Ale ogólnie to mam podmianki.
Ja będę miał dzisiaj później. To chyba jakiś Turek.
Dobra, ja mam pomysł, co zrobię.
Ale co zrobisz? Dobra, utonąłem.
No, jestem na bazie.
No bo my ogólnie do DHL-u przeszliśmy. W DHL-u jesteś?
Tak.
O, to kawałek trochę jest. Ej. Bo ja jestem w San Fierro.
No wiem, bo zginąłeś.
O Jezu, jadę tym głównym małym. Dobra, bierzemy sprintera i się gdzieś spotykamy?
No.
No, ja tylko się rozładuję. Weź się rozładuj, bo chyba już możesz, nie?
No.
O, dobra, nie przywaliłem. Rampa J, dobra.
No, czemu mi się nie chce otworzyć brama?
Open DH, bo nie jesteś w DHL-u teraz. A nie jesteś.
Jestem.
Nie wiem.
Bo mi się otworzyła.
A, dobra. Ile my już nagrywamy?
Mało.
8 minut?
Ta.
No coś...
6, 5.
No to i tak dużo. Będzie i tak godzinę się przesyłało.
Dla T. Close DHL. Nie wiem, czy się zamknęła. Dobra, gdzie się spotkamy?
Wjedziesz na autostradę i będziesz jechał w stronę San Fierro?
Znaczy, a ja jestem tym Iwekiem u siebie, całym zestawem i pisze mi, że ten pojazd nie jest tam do rozładunku.
No to zmień na Sprintera.
No to muszę teraz szybko na bazę pojechać.
A gdzie ty jesteś? Ty?
Obok bazy.
No to bij na bazę, a ja do ciebie jadę.
Już nie muszę, bo jestem blisko bazy. To jedź na bazę ile możesz.
No spoko.
Jak szybko możesz, o tak chciałem powiedzieć.
No to tak lekko nam nie wyszła ta jazda na Łączylieta.
Trochę. No bo zabłądziłem.
Następnym
Mogłem tam na autostradę zjechać i nie byłoby problemu.
razem ja prowadzę. Okej.
A ja w ogóle mam naczepę? Mam.
O, Turki wbijają cały czas. Ja jestem w trackerach. Ty, ja niedługo będę miał 24 godziny na serwerze. O, tu jest fotoradar gdzieś, to 90 trzeba zrobić.
No.
O, gdzieś tu jest fotoradar. O, był już i teraz 120, 130. Okej. No to ja jadę na DHL.
Dobra.
Światła zapal.
Mam.
Nie. Kurde, trzeba nagrać ten konwój, co chcieliśmy.
No to muszą być wszyscy do tego, a to ciężko tak się zgrać.
Z 3-4 osoby. Nie?
Trzy byłoby już fajnie.
A 4 to jeszcze można z szefem Everekiem pogadać, nie?
No.
Albo z Uzim, to jest dużo osób. Mati, to pełno jest osób.
Mati nie ma mikro.
A. No to jest jeszcze taki tam... Nie wiem, dużo jest adminów. I fajni są admini. Bo ścinę miałem.
Nie, admini są spoko.
A właśnie zapomniałem o tym powiedzieć, że jeśli chodzi o administrację, to jest...
Fajna.
No, to co najmniej, bo jak zaczynałem na tym serwerze, mnie oprowadzili po całych urzędach, pokazali, co gdzie jest,
Spoczko taka. Poczekaj, ja już jestem.
co kto robi, czy coś takiego.
Jestem.
Benzi już dojechał.
Chodź się rozładować.
Czemu ty ciągle różowym jeździsz?
Nie wiem, wziąłem pierwszy lepszy.
Często różowym.
No bo tam w jednym miejscu są chyba tylko różowe.
Przypadek? A ja się jeszcze nie mogę rozładować, dopiero co się załadowałem.
A dobra, to ja się tylko załaduję. To może teraz do Los Santos i skończymy odcinek.
No to prowadź, bo ja się gubię.
No dobra.
Bo ta mapa jest tak za dużej tej...
Dobra, chodź, jedź.
Czy tam za małej skali, nie wiem. I nie widzę tych małych dróg.
Będziemy musieli tak trochę tego złamać przepisy.
Nie no, jedź 50.
Ale chodzi o to, że musimy trochę ściąć tu, o.
No to zetniemy.
Okej, dobrze, jedziemy. W złą stronę, zawróć, zawróć.
Aha, no nie będzie łatwo zawrócić.
No dobra. Już, dawaj, dawaj, tu zjedź. O, tędy.
Gdzie jesteś tu?
Uważaj, nie skręcaj w lewo, dobra.
Oj, bo ja mam tą kamerę od środka cały czas.
No dobra. Tu możemy 130 jechać.
Aha. To ten tempomat na 130?
Nie, bo na 130 łapie fotoradar. Na 129 nie.
Ja mam 128.
Ja też. Tu będą bramki.
Ja mam chyba jeszcze wiatr ważny trochę to.
Nie zmieściłeś się?
Wow.
No, przestrzeliłeś zakręt.
Nie, chciałem driftem, ale <laughs> nie wyszło.
Jeszcze się jest.
Doładuję sobie konto.
No to ja czekam na ciebie.
Nie, nie za 5000. No, o, teraz działa.
Jesteś?
No, jadę, jadę.
No spoko. No to za minutę skończymy odcinek mniej więcej, jak dojedziemy, nie?
No, pierw trzeba dojechać.
No to jest kawałek. Dobra, uważaj, roboty drogowe.
No, widzę.
Znaczy wypadek to jest chyba dokładnie. Ile tempomat masz?
Na razie nie mam, bo ci gonię.
No to dobra, 127, ustaw sobie coś takiego.
No, mam dokładnie 127.
No to mam 126. Dobra, to sobie lepiej wyłącz. No to są ostre zakręty. I w lewo pamiętaj.
Dobra, już w mieście jedziemy. No okej. Jesteś? Nadążasz?
No, widzę cię. To z której ty w końcu kamery jeździsz, bo ja już nie wiem.
Zewnętrznej.
A.
A tu trzeba, wiesz, zgodnie z przepisami. Uważaj, dobra.
Sorry.
Nie, nie dotknąłeś mnie.
Ja, bo tempomatu nie wyłączyłem i ciężko się... No, jeszcze nie ten guzik.
No to ja na ciebie czekam. Dobra, w prawo. Dobra, ej, może nie szalejmy. 50.
No ja cały czas jadę 50.
Ja 120 przed chwilą. Zapomniałem, że w mieście jest. No dobra, to już jesteśmy.
No jesteśmy.
No ja się rozładowuję. A ile ty dostajesz za rozładowanie? Teraz dostaniesz?
Zobaczę zaraz.
No spoczko.
Teraz słuchawki wiozłem, to trochę mniej niż za przemyt, ale dobra. Nie chciałem już.
Przemycę najlepiej. No, no.
62 dostałem, chyba dolary.
No dobra, ja już się rozładowałem, to kończymy odcinek.
No to z tej strony monitora żegna się z wami ja i Benzi.
I no to siema, cześć.
Jeszcze przypomnę, że wszelkie linki są w opisie do filmu i IP serwera.
Tak.
Wszystko w opisie.
No dobra, no to...
Trzymajcie się, pa.
No cześć.